Cześć wszystkim, Locksmith Amator z tej strony kanał Bez Klucza. I dzisiaj kłódka, słuchajcie, dyskowa od firmy Abus z cylindrem Plus o numerze 88/40. Taki ma oto kluczyk, słuchajcie, bardzo ciekawy, bo tylko i wyłącznie ten ząb, co tu jest, to jest dysk numer 5. Tylko na nim możemy zrobić napinanie, żeby ten cylinder, tą kłódkę otworzyć. Reszta dysków raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 właściwych. I słuchajcie, z przodu i z tyłu jest tutaj dysk motylkowy. On jest tak wycięty w takiego motylka i ma za zadanie nam uniemożliwić to otwarcie tej kłódki. Bo tu, słuchajcie, wewnątrz jest taka poprzeczka i my jak ustawimy te 7 dysków w odpowiednich, słuchajcie, miejscach, to ta poprzeczka musi wpaść do środka i wtedy możemy cylinder przekręcić czy kłódkę otworzyć. A napinając ten dysk pierwszy motylkowy, on przestawia się i ta bramka, to się robi tak zwany overset, czyli przestawia się dalej i uniemożliwia wpadnięcie tej poprzeczki do odpowiedniej bramki i otwarcie. Ale to pokażę Wam już przy próbie otwierania, czy po otwarciu, jak te dyski wyglądają. Kłódka otwarta, działa. Słuchajcie, zamykamy. Ja takie może kilka tipów, porad do przed pikowaniem. Poprzeczka w tym cylindrze jest tutaj, gdzie nie ma dziury. Ja sobie będę trzymał to w ten sposób. Będę używał narzędzia od Sparrowa. Jest to narzędzie przedniego napinania i będę napinał z przodu. Tu trzeba użyć tej techniki, którą już pokazywałem wcześniej, ale też Wam powiem o tym przy pikowaniu. Dodatkowo, słuchajcie, ja jak nie czuję nic na jakimś dysku, staram się ten dysk lekko dopchnąć do tej poprzeczki tą końcówką. Jak jestem już w dysku, to delikatnie staram się ją tak, tego ruchu tu może nawet nie widać, bo słuchajcie, tutaj 0,2 mm, to tu na końcu ten ruch jest dosyć duży. Bo jest tak na przykład, że nie czuć tych bramek, bo ta kłódka ma na tych dyskach dwie bramki fałszywe i jedną prawdziwą. Przy próbie kręcenia i szukania bramek, to też Wam, dobra, powiem Wam przy pikowaniu. To co? Zabierzmy może się za próbę otwarcia tej konstrukcji. Otwarte. Zamykamy. Standardowo wszystkie dyski w prawo. I Co ważne, żeby złapać tylko ten pierwszy dysk motylkowy. Tu z przodu jest jeden spinner jako pierwszy dysk i ten motylkowy jest drugi. Dobra, czyli łapiemy go, napinamy go sobie i lewą ręką napinamy, a prawą będziemy ustawiać dyski, a potem się to zmieni. Dobra, ale zacznijmy na razie od pierwszego dysku. Na razie tak średnio coś wyczuwalne. Jeżeli czegoś nie czujecie na jakimś dysku, zostawcie go, róbcie następne, bo jest tak przeważnie, że po ustawieniu kolejnych te pierwsze potem wracają do takiej pozycji, że jest je dużo lepiej wyczuć. Znaczy nie wracają, no po prostu poprzeczka jest tam, jakoś się przystawia i te niewyczuwalne są później dobrze wyczuwalne. Ale tu mi się wydaje, mam taki przeskok na początku dosyć spory, że jestem w tej prawidłowej bramce. Dwójka chyba też. Trójka przeskoczyła, ale to jest bramka fałszywa. I tu mam trójkę Tree Gate. Po czym poznać, że to jest bramka prawdziwa? Słuchajcie, bramka prawdziwa jest duża, bramka fałszywa jest mała. Jeżeli poprzeczka wam wpadnie w bramkę prawdziwą, to zobaczcie, ruch tego narzędzia po prawej stronie jest tak z pół centymetra. I to jest od deski do deski. Od oporu i normalnie czujecie opór w lewo, opór w prawo, opór w lewo, opór w prawo. I to znaczy, że to jest ta prawidłowa bramka. Także jestem pewny pierwszych trzech, 100% są w prawidłowych bramkach. I czwarta. Poczułem coś delikatnego, ale nie ma żadnego ruchu tym. Znowu. I słuchajcie, chyba na samym końcu jest ta prawidłowa bramka. Dobra. Piątkę zostawiamy, bo to jest dysk cięty na 0. Wiemy to z klucza. Oczywiście, słuchajcie, my mamy dosyć sporą podpowiedź, bo mamy klucz i wiemy, gdzie tych bramek szukać. Złodziej miałby to jeszcze bardziej utrudnione. Dobra, szósty. Nic, nic, nic. Na końcu mam taki mały przeskok i to może być bramka od razu prawdziwa, bo te mniejsze mogą być niewyczuwalne. Zobaczymy. I ostatni, siódmy dysk. To samo. Mam taki delikatny opór na końcu. Zostawię go, wiecie? I wrócimy do początku. Pierwszy był 100% w bramce, jest. Drugi też. Trzeci też. Czwarty Też. Dobra, spróbujmy to otworzyć. Złapmy ten piąty dysk. I teraz tak, na tym piątym dysku, który jest z tym zębem, napinamy go prawą ręką, a lewą obkręcamy ten pierwszy dysk motylkowy. Niestety nie udało się. Coś tam blokuje, więc szukamy dalej. Tu mam wrażenie, że te ostatnie dyski coś nie współgrają. Troszeczkę je przestawiłem, a już myślałem, że poszło. Niestety. Dobra, wróćmy do pierwszego dysku i szukamy dalej. Tu jest w bramce, tu też. Tu raczej też. Może ten czwarty był lekko zblokowany. Złapmy ten piąty. Nie. Czyli szukamy dalej. Coś nam tu gdzieś blokuje. Na pewno nie jedynka, nie dwójka. Na pewno nie trójka. O! Coś ruszyłem i coś mi przeskoczyło, ale to chyba raczej po... Dobra, spróbujemy go otworzyć jeszcze raz. O!
Kurczę, zobaczcie, czwarty dysk blokował. Udało się to otworzyć. Powiem Wam, że no, naprawdę trzeba się skoncentrować na tym, żeby czuć. I tak jak mówiłem, jeżeli nie czujecie pierwszego dysku, robicie następne, wracacie się do tego. Jeżeli tą bramkę czujecie, tak jak pokazałem, że jest ruch lewo, prawo większy, znaczy, że jest prawdziwa. I reszta to jest tylko i wyłącznie kwestia, słuchajcie, wprawy. Dobra, i jeżeli kogoś tylko interesowało, czy się to da otworzyć, czy nie, z tym dyskiem butterfly, z tym motylkowym, to mówię, że się da. A my dalej zabierzemy się, słuchajcie, za rozbieranie tej konstrukcji. Pokażę Wam, jak te dyski i reszta w środku wygląda. Dobra, tutaj sobie przyszykujemy. Aha, żeby to otworzyć, bo to jest bardzo fajna konstrukcja, ją da się normalnie rozkręcić bez tam cięcia czy rozwiercania. Tu w środku jest, przynajmniej u mnie, kluczyk, słuchajcie. Aha, teraz tego nie otworzę. Jest tam śrubka na kluczyk imbusowy. Wykręcamy i słuchajcie, wypadną dwie kulki. Te dwie kulki, słuchajcie, są... Zamknę sobie. Zamknę. Te dwie kulki, słuchajcie, są po to, żeby zblokować odkręcanie tej śruby. Weźmy sobie, najlepiej to się bierze inny klucz i słuchajcie, to się po prostu odkręca. No. Myślałem, że już pójdzie lekko. I dobra, to jest taka śrubka, która blokuje cały cylinder, a tu mamy nasz cylinder. Gdzie jest pęsetka? Słuchajcie, pierwsze to jest ten spinner, który się kręci i nic nam nie robi. O, tak wygląda. Cyk na podkładkę. A tu jest, słuchajcie, nasz, odłożę na razie ten dysk, słuchajcie, motylkowy, widzicie? On jest taki wycięty na kształt motylka. I to właśnie jest tak wycięte, że... Bo on jest w ogóle cięty na zero. On tu ma jedną bramkę, nie ma bramek fałszywych, ale to, że on jest wycięty tu w środku bardziej na kształt motyla, powoduje to, że nam utrudnia otwieranie. Dobra. Nie wiem, czy uda nam się wyciągnąć cały. Uda. Dobra, wyciągniemy sobie cały cylinder, słuchajcie.
Dobra, nie będziemy tego dalej. Tam w środku są tylko już tylko kulki i inne rzeczy, a my skupimy się na tym, co jest, słuchajcie, w cylindrze. I zobaczcie. To jest nasza poprzeczka, którą możemy sobie od razu wyjąć. Wyjmiemy na bok i zobaczcie. Tutaj ja może pokręcę tym pierwszym i ustawię go w bramce. O! Da się, da się. Widzicie? Prawdziwa bramka, fałszywa, brak i tak dalej. I te wszystkie zaraz Wam pokażę. Tu jest spacer, czyli poprzeczka. I jedziemy dalej. Może ja to wszystko najpierw wyciągnę, żeby dalej gadać, bo już gadam i gadam. Cyk. Cyk. Trochę tego jest w środku do wyciągania. Cyk. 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 No. Cyk. O, tu jest tu. I spacer. Następny spacer. Dysk. Spacer. Słuchajcie, i ostatni dysk motylkowy. I tu jest nasz już cylinder. Ok. I słuchajcie, skupmy się teraz może na konstrukcji tego dysku. Weźmy może ostatni. Zobaczcie. Będzie widać? To jest bramka prawdziwa, a w lewo są dwie fałszywe. No, sfokusujesz się? Czy tak muszę pokazać? Może jakąś inną, gdzie będzie to lepiej widoczne. Może tu. No nieważne. Zobaczcie. Sfokusuj się. Widzicie? Na prawo jest jedna duża taka, tu jest bramka prawdziwa, a tu są dwie mniejsze, takie na dwa mniejsze wycięcia. I to właśnie tak to wygląda, słuchajcie, w środku. Dobra, nie będę przedłużał z moim gadaniem. I tak się już napaplałem pewnie z 15 minut. Mam nadzieję, że Wam się film podobał, bo powiem Wam naprawdę zamek, wkładka, nie wkładka, kurde.
Cylinder i konstrukcja jako kłódka bardzo wymagająca. Naprawdę już trzeba mieć troszeczkę wprawy w rękach i czucia. Bo tak jak mówiłem, nic tu nie czuć, nic tu nie pstryka, nic tu nie klika. Wszystko tylko i wyłącznie na czucie w palcach. Także jeżeli Wam się podobało, zostawcie jakiegoś lajka. Jeżeli czegoś nie wiecie, chcecie coś dopytać, zapraszam do sekcji komentarze. Nowych zapraszam do subskrybowania. Już teraz macie w dolnym prawym rogu ikonkę. Zapraszam do kliknięcia, będzie mi bardzo miło, będę wiedział, że moje filmy nie będą marne. I co? Dziękuję jeszcze raz za oglądanie. Do następnego materiału. Cześć!